Cześć. <clears throat> Dzisiaj troszkę powiem Wam o elementach cienia pierwszej czakry. I być może będziemy kontynuować to z następnymi czakrami. Jest to lenistwo, potrzeba, głupota lub nieświadomość, taki brak połączenia z ciałem i umysłem, że nie ogarniamy, gdzie się w tym momencie znajdujemy, co robimy. Chciwość. To są takie główne, bym powiedział, elementy cienia pierwszej czakry. Cień jest generalnie tym, co głęboko ukrywamy, tym, co w tak zwanym rozwoju duchowym staramy odłożyć się na bok. Podejdźmy do tego drugiego z tych aspektów, jakim jest potrzeba. Potrzebujemy ludzi i potrzebujemy czegoś od nich, tak? Jesteśmy zależni. Możemy tworzyć sobie iluzję, że tak nie jest, wkręcając sobie po prostu, że jesteśmy już blisko oświecenia, że możemy sobie to odłączyć, aby się połączyć i tak dalej, i tak dalej. Ale póki jesteśmy tutaj w ciele, to możemy wybrać, aby robić to, co tak naprawdę nas ekscytuje i podążać za tym. I nie jest to niczym złym. Z tego, co widzę, to poprzez właśnie doświadczenia i podążanie za ekscytacją odkrywamy najwięcej tego, kim jesteśmy. Najwięcej tego, mierząc się z różnymi sytuacjami wokół nas, odkrywamy, z czego tak naprawdę się składamy, jakie słabości mamy, kim jesteśmy. Później dzięki tym słabościom możemy, dzięki odkrytym słabościom możemy bardziej jeszcze podążać w stronę tego, co nas ekscytuje, wzrastając, tak? Więc to jest takie, praca z cieniem generalnie polega na odkrywaniu go, polega na odkrywaniu tych wad i patrzeniu się na nie z odwagą i z miłością. Możemy zrobić to sami, możemy zrobić to z pomocą terapeuty, przyjaciela. Uważam, że w ogóle terapeuta powinien być w pewnym sensie naszym przyjacielem. Wtedy możemy rozpoznać te wszystkie aspekty i być po prostu w odwadze, aby na nie spojrzeć. Myślę, że tym jest terapia tak naprawdę. Jest czymś na pewno znacznie więcej i są różne aspekty, ale pod tym kątem jak najbardziej terapeuta powinien być tym przyjacielem. Okej, idziemy dalej. I pojawia się temat ekscytacji, tak?
Ja na przykład w pewnym momencie zacząłem się interesować tymi czakrami, w pewnym momencie swojego życia i tak naprawdę to ja nadaję sobie znaczenie, czym to jest. Ja nie muszę sobie tworzyć ideologii wokół tego, czy jakiegoś dogmatu, że na zasadzie to, że czuję czakry, to znaczy, że powinienem iść i oświecić się, albo robić jogę, albo cokolwiek. Nie, ja mogę pójść za ekscytacją i zobaczyć, co tam jest dla mnie, tak? Mogę zobaczyć, co tam jest. I w tym momencie na przykład pojawia się ten temat ekscytacji, podzielenia się z wami tym wszystkim. I robię to bez oczekiwania na efekt. Wrzucam ten film i to jest jakaś ekscytacja, tak? Tak więc jakby kontynuując temat tego cienia tutaj, to była potrzeba. Rozpoznanie potrzeb jest kluczowe w rozwoju pierwszej czakry. Będziemy kontynuowali. Jeśli film był pomocny, jeśli nagranie było pomocne, daj znać i widzimy się w następnych filmach.